Hello, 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 witajcie moje kochane wagi. Dziewczyny z odważnikiem, ascendent, Słońce, Księżyc, Wenus i inne ważne planety. Robimy sobie czytanko na nadchodzący tydzień dla Was i zaczniemy od głównych energii tego tygodnia. Zobaczymy sobie, jak to tutaj wygląda. Jak wyglądają energie tego tygodnia. Wiadomość numer jeden. Zobaczmy, co to tutaj mamy. No pięknie, słuchajcie. Oczywiście może być tak, że, że dla części z Was ważna będzie kobieta z trygonu ziemi. Byk, panna, koziorożec. Ale wiadomym jest, że w każdej z nas są wszystkie królowe. Mimo że wagi są oczywiście powietrzne, to w tym tygodniu wchodzicie w energię królowej denarów. Królowa denarów przynosi obfitość, przynosi powodzenie w pracy, taką realizację, fajne uziemienie, zaprzyjaźnienie z Matką Ziemią. Tak jak widzicie na tej karcie, będziecie zadowolone ze swojego tworzenia, z tego, co robicie zawodowo, ale też ogólnie z życia i z ogarnięcia tego życia. Dobra, więc bardzo fajna, taka stabilizująca i przynosząca obfitość energia. Popatrzmy, co dalej. Co tutaj dalej? Piękna trójka buław. Wiecie, gdzie jesteście? Jesteście za to wdzięczne. Doceniacie miejsce, czas, siebie w tym czasie i śmiało, bez skrępowania, odważnie patrzycie w przyszłość. Bo dochodzicie do takiego momentu, w którym to, co macie, tak, jest za to wdzięczność, ale to, ale chcecie więcej. I bardzo dobrze. Chcecie poznawać nowe tereny, robić jeszcze więcej rzeczy, iść na szeroką, realizować siebie na szeroką skalę. No i wiadomość numer trzy. Co tutaj będzie się działo energetycznie?
Część z Was, moje kochane, będzie wyruszała w podróż. Dosłownie w jakąś podróż i w przenośni w jakąś podróż. To może być przeprowadzka, ale to może być też świadomość tego, że czas rozpocząć kolejny etap w swoim życiu. Ruszyć naprzód. I to ruszyć w mądry sposób, bo nie z całym Majdanem, tylko ruszyć z tym, co jest mi potrzebne. A to, co mam potrzebne, mam przy sobie. Więc dziewczyny, nowa podróż, nowy etap, nowe możliwości. Fantastycznie. Dobra, co tam dalej będzie się działo? Co tam dalej będzie się działo? Idziemy, moje kochane, w szczegóły. Wszystkie talie, z których dzisiaj korzystam, są moje, autorskie. Mogą też być Twoje. Link do sklepu zostawiam w komentarzu, w komentarzu i w opisie. Tam też zostawiam link do czytania na kwiecień dla Was. Jeżeli jeszcze nie widziałyście, zaglądnijcie. No i zapraszam Was na audycję od niedzieli do czwartku o dziewiętnastej. W czasie tych audycji robimy czytania, ale też możecie zamawiać pytania do kart, na które od razu dostaniecie odpowiedź. Zobaczmy. Zobaczmy, co tam się będzie działo u naszych gwiazd z odważnikiem. Słuchajcie, moje kochane. Jest ktoś, kto jest waszym rywalem, rywalką w biznesie albo w miłości. I teraz tak, ta osoba może mieć obsesję na waszym punkcie, albo wy możecie mieć obsesję na punkcie tej osoby. I jeżeli tak, no to trzeba, wiecie, dać sobie spokój, traktować konkurencję jako inspirację, a nie jako problem. Ale też może być tak, że możecie mieć obsesję na punkcie po prostu kogoś lub czegoś. I ja uważam, że każda obsesja, czy to na temat zdrowia, pracy, czy perfekcji, jest zła. Wiadomość numer dwa. O pięknie. Znów mamy potwierdzenie, że idą w waszym kierunku dziewczyny zmiany, idzie radość. Niektóre z was wejdą w jakiś krótki romansik, ale przede wszystkim twoje życzenie się spełni. Jakieś twoje życzenie dzięki zmianie lub o zmianie czegoś, albo jakieś inne życzenie po prostu, zrealizuje się w tym tygodniu. Jeżeli chcecie, żeby dobre rzeczy z tego czytania się spełniły, to oczywiście czekam na gwiazdkę dla równowagi. No i słuchajcie, mamy kogoś, kto jest zazdrosny o was romantycznie. Ktoś jest zazdrosny. Może, to, mo, może wiesz, kto to jest. Może nie wiesz, bo ta osoba się nie ujawnia. Mamy udane podróże, wizyty wasze u kogoś, kogoś u was, ale też może ta zazdrosna osoba to jest ktoś, kto do ciebie przyjedzie lub ktoś, do kogo ty się udasz w tym tygodniu. Szczęście we wszystkich sprawach finansowych. Być może to szczęście właśnie w sprawach finansowych zakończy okres irytacji, niepokoju, frustracji lub będzie poprzedzony jakimś takim momentem, gdzie będziecie poddenerwowane. Natomiast nie przejmować się, ponieważ jest przy was ta obfitość. Obfitość materialna. No i dziewczyny, pamiętajcie o gwiazdeczce, jeżeli chcecie, żeby się spełniło. No i dziewczyny, idziemy w trzy wiadomości dotyczące miłości. Trzy wiadomości dotyczące miłości. Spójrzmy. Oczywiście trzy mogą być dla ciebie, może nie być żadnej. A może się okazać, że trzeba będzie poszukać właśnie w ascendencie Wenusce i tak dalej. Idziemy. Wiadomość numer jeden. Blokady, półprawdy, spokój. Dziewczyny, jeżeli były jakieś blokady, czy to was, bo jesteście singielkami, czy to w drugiej os- osobie, jeżeli były półprawdy, które, które wy sobie opowiadałyście, ktoś sobie opowiadał, ktoś wam opowiadał, mam wrażenie, że tutaj coś się zmieni i wchodzicie w energię spokoju. A może po prostu, ponieważ ktoś mówi półprawdy, jest ten spokój, tak? Półprawdy to nie jest kłamstwo, po prostu nie mówimy wszystkiego, co mogłybyśmy powiedzieć, tak? Okej. Wiadomość numer dwa. Słuchajcie, to jest wiadomość dla dziewczyn, które jeszcze myślą o eksie, a eks myśli o was, bo to tutaj tylko taka opcja jest możliwa. Być może ta osoba albo wy wyjdziecie z jakimś działaniem i dojdziecie do porozumienia, kompromisu i nawet wzrostu. Więc jeżeli się kochacie naprawdę, to będzie możliwość realizacji dalej tej relacji i opowiadania waszej wspólnej historii. Co mamy dalej? Hmm. A dalej mamy trochę Wenezueli, bo jak żeby inaczej musi być. Dziewczyny, jest jakaś drama, chaos, poranienie, ale ta sytuacja właśnie tej takiej brazylijskiej telenoweli, ona doprowadza do pewności. Będziecie czegoś pewne lub ta osoba będzie czegoś pewna. Może, że kocha, może, że już to jest, że to trzeba zamknąć, bo tutaj różne opcje nam wchodzą, różne możliwości. No i dobrze, gwiazdeczka w komentarzu. Przypominam o horoskopie na kwiecień, o audycjach o dziewiętnastej. Koniecznie zajrzyjcie do sklepu po te fantastyczne karty. I ja Wam życzę gwiezdnego czasu i widzimy się przy następnym czytaniu. Pa!